Mu. Musisz iść! Ja ci dam, mumu! B! Ja ci dam B! No już mi stąd, barany jeden! Wynocha! Na moje jerzmanowskie wzgórza będziesz krzyczał! Wynocha! Won mi z drogi! Barany jedne! Wypad! Krowy! Wyjazd! Zbieruję jeden! Na moje jerzmanowskie wzgórza! Będzie lało! Do zagrody! Już! Poszli mi!
<clears throat>
O! O Boże!
No, nie do końca.
Kim jesteś?
Z kim rozmawiałeś?
Co? Z nikim.
Rozmawiałeś z kimś. Udawałeś krowy, owce. Jesteś normalny?
Jestem, to ty masz dziwną twarz.
Mam. Mam ich wiele. Pada deszcz, co?
Pada, leje, straszna pogoda.
To twoja wina.
Co? Jak to?
Czy twoja mama wczoraj coś szyła?
Tak, połatała mi te spodnie.
No właśnie, zdejmuj te portki.
Co? Nie ma mowy.
Zdejmuj je, ale już, póki te pioruny całej gminy Jerzmanowa z mapy nie wykreślą.
Mówisz poważnie?
A wyglądam na postać z kabaretu?
Matko, bez spodni będę stał?
Wyrzuć je.
Gdzie? Matko, moje spodnie!
Kto to widział, żeby szyć w dzień wniebowstąpienia? Niedługo to już nie wiem, zakupy w niedzielę będziecie robić.
Wstawaj do szkoły, zacerowałam ci te portki, leżą tam na szafce. A, i ubierz dzisiaj kurtkę, bo chyba będzie padać.